Często piszecie w komentarzach, że po co narzędzia na akumulator, skoro i tak podłączamy do nich rurę od odkurzacza. Otóż, jeżeli miałbym za każdym razem, jeżeli chcę użyć narzędzia, iść do odkurzacza, włączyć go, wyłączyć po użyciu, no to faktycznie nie ma to sensu. I teraz cała na biało wchodzi nasza gwiazda, czyli bezprzewodowy włącznik odkurzacza. Wystarczy, że nacisnę ten przycisk, odkurzacz się włączy, również się wyłączy i dzięki temu nie muszę latać za każdym razem do odkurzacza. To się świetnie sprawdza przy narzędziach akumulatorowych, bo one nie mają jak włączyć tego odkurzacza, a jednak jest to jeden przewód mniej przy rurze, który nas potem denerwuje. Taki zestaw składa się z nadajnika oraz odbiornika. Podłączymy do niego każdy odkurzacz, wkładamy go do gniazdka i przez niego wpinamy odkurzacz. Dodatkowo do jednego odbiornika możemy sparować kilka nadajników. Ja jeden mam zawsze na rurze odkurzacza, ale drugi mam na ukośnicy. Rurę do ukośnicy podłącza się z tyłu, więc bez sensu tutaj mi sięgać się, wychylać za nią, żeby włączać odkurzacz. Mam tutaj drugi nadajnik, mogę sobie włączyć i oba nadajniki śmigają. Jeżeli to odkurzacz był dla Ciebie ograniczeniem, żeby nie przechodzić na narzędzia akumulatorowe, to już teraz nie masz żadnej wymówki.